Ferdek gra z babką w szachy o 20 zł, które Ferdek wygrywa. Ferdek wysyła Waldusia do sklepu, by kupił piwo za wygrane pieniądze. Walduś odmawia, gdyż od miesiąca biorą na krechę.
Nie mogę, tatuś, nie mogę, bo my od miesiąca w sklepie normalnie na krechę bierzemy.
Ferdek postanawia sam pójść do sklepu. Gdy ma opuszczać mieszkanie, przed drzwiami pojawia się mężczyzna, którego Ferdek z początku nie poznaje. Okazuje się, że jest to Stasiek, brat Ferdka. Ferdek zaprasza go do środka, gdzie razem z Waldkiem i babką piją tequilę. Później na korytarzu Stasiek mówi Ferdkowi, że jest właścicielem klubu dla eleganckich pań i proponuje Ferdkowi pracę jako stripteaser, na co ten się zgadza. Jednak Stasiek będzie potrzebować jeszcze trzech mężczyzn. Stasiek przypadkowo wchodzi do mieszkania Paździochów i zostaje wygnany przez Mariana. Paździoch wychodzi na korytarz w samej bieliźnie, a Stasiek mówi, że jest okej.
On jest okej.
Następnie Stasiek proponuje Ferdkowi, Waldusiowi oraz Boczkowi tańczenie za pieniądze. Cała czwórka na początku się zgadza. Wszyscy prezentują swoje umiejętności taneczne, lecz Staśkowi nie chodzi o taki styl tańca. Stasiek demonstruje taniec, gdzie w rytm muzyki rozbiera się do samego naga. Paździoch po zaprezentowanym tańcu rezygnuje z tego pomysłu i opuszcza mieszkanie Kiepskich.
To ja wszystko powiem pańskiej żonie.
W kuchni Ferdek, Stasiek, Walduś i Halina rozmawiają o karierze w Ameryce. Stasiek pyta się chłopaków, w jakich strojach chcą tańczyć. Walduś mówi, że chce tańczyć w stroju policjanta, zaś Ferdek w stroju górnika. Ferdek, Walduś i Boczek po raz kolejny pokazują swoje umiejętności taneczne, lecz Stasiek twierdzi, że potrzebują jeszcze jednej osoby. Po chwili do pokoju wchodzi listonosz Edzio i przystaje na ofertę tańczenia za dolary.
Rumba, cza-cza, tango, disco, bo ja kurna tańczę wszystko.
Disco, kruca fa!
Cała czwórka tańczy w rytm piosenki Kolorowe Sny i każdy z nich powoli się rozbiera. Po chwili ściągają bieliznę, a Stasiek mówi, że z takimi narządami nie zrobią kariery w Ameryce.
A z tym, co wy macie, to możecie sobie najwyżej pojechać do Czechosłowacji.
Ale już nie ma Czechosłowacji.
Nagle do mieszkania Kiepskich przychodzi FBI. Okazuje się, że Stasiek nie jest właścicielem klubu, za to jest pacjentem szpitala psychiatrycznego. Edzio opuszcza kamienicę Kiepskich, a Stasiek zostaje związany w kaftan bezpieczeństwa i zabrany z powrotem do szpitala. Ferdek, Walduś oraz Boczek mimo to nadal chcą tańczyć za pieniądze, lecz Walduś mówi, że nie mają czwartej osoby do tańca. Po chwili do salonu wchodzi Paździoch w stroju Indianina, który uznał, że chce tańczyć za dolary.